Witam serdecznie, panie i panowie, Mariusz Szpakowski, Filipiny, Bohol, Carmen. Pierwszy dzień szkoły <laughs> Vanessy, więc wielkie wydarzenie w rodzinie, słuchajcie. Wiecie, jak się zaczyna szkołę, pierwszy dzień jest mega fajny, a potem ostatni, jak się już kończy, także zobaczcie, jak gwiazda wygląda. Vanessa! Okay, let's go. Me first? No, let's go, baby. Patrz, jak się czają. Boją się. Tak jakby tam diabeł siedział. Pewnie Danika tak samo do szkoły chodziła, bo ma się wejść. <laughs> Huh? Danika, you also scared when you go to your school? Yeah? Za wcześnie jeszcze jesteśmy, mamy czekać. Vanessa, baby. Rany, Julek biega po ulicy. Come. Go, yeah. Więc poczekamy w samochodzie, w klimatyzacji. Ja wróciłem z Panglao dzisiaj. Wczoraj wieczorem o godzinie, nie wiem, 7 chyba. 6 może 30 pojechałem do Damiana, do Panglao. Dobrze, mam ten samochód, bo tak to byście filmu nie zobaczyli wczorajszego. Cały dzień nie było internetu, dzisiaj do południa, więc pojechałem do Damiana, zauploadowałem filmy. Dwa. Także dobrze, że samochód jest. <laughs> Już się spłacił. Nie, żartuję. Ale przydatna rzecz. Vanessa musi sobie wybrać stolik, proszę bardzo. O. Danika jaka szczęśliwa. Danika, watch her.
Vanessa.
Musimy czekać na Vanessę, aż skończy. I przyszliśmy na chwilę coś zjeść. Zobaczcie, fajne jedzenie.
You have plain rice, ra?
To jest gorzkie. Nie wiem, jak to się nazywa, ale jest bardzo gorzkie.
Napaya.
No mają trochę wyboru. Zobaczcie, wow. Zupy różnego rodzaju. Co to jest? Okej, to takie oleiste.
Unsa ba dai?
What is this?
Papaitan.
You have beef stick, ma'am?
Yes, we have.
This one, yeah? Can I have? Doha. Okay? Two portion, yeah? Danisha, and you?
Danika, and you? I oczywiście pierwszy raz ryż od jakiegoś czasu, bo no już chyba, nie wiem, długo nie jadłem. No i beef stick. No. Czekamy na Vanessę i tak patrzę na te kable, widzicie to? To są kable od internetu. Jak to ma chodzić wszystko? Dajcie spokój. U góry są od prądu, a te niżej, tam gdzie jest tak wszystko poplątane, to jest od internetu. Światłowody. How you feel, baby? You happy Vanessa is in the school? Coś ta pani powiedziała Danice, że publiczna szkoła zaczyna się 1 sierpnia, a te prywatne wcześniej się spotykają. Popatrzcie, dostała gwiazdeczkę. Wow, wow, wow. And how's in the school? You happy? How's your first day? You enjoy?
Ha?
Yeah? So you are a student now, huh?
Ganahan. Oh, piskay man pud kuan kay English speaking man.
<laughs>
Mao man pud ang mga bata kaysa didto. Sagdan mga bata duwa.
Yan na ni star.
Kuan man gi pakuan man sila sa kanang nay dagko bitang liter i katong long i iksan.
U nas wieczór, już w domu. Sąsiedzi przyszli znowu grać w bingo. A ja idę do Pepy zobaczyć, co ona tam robi. Czy wszystko u niej ok? Tak po cichutku muszę, żeby jej nie obudzić. Za późno. Już uszy postawiła. No teraz to już mnie widzi. Dobra. Cześć, Pepa. Małe. Jednego zagniotła. Znowu. Idź spać, idź spać.
Dobra, nie przeszkadza mi. Tą grę bingo to ja kupiłem osobiście, rozumiecie? I odkąd ją kupiłem, to codziennie mam tutaj ludzi, którzy przychodzą grać w tą bingo. Więc ja kupiłem i ja muszę to <laughs> zakończyć, także jutro chyba po prostu spalę to i tyle. Po prostu mam dość tych codziennych wizyt. Były tutaj prowadzone już rozmowy. Powiedziałem, że nie życzę sobie, żeby przychodzili codziennie grać, że mamy tu małe dziecko, śpi, a oni tym hałasują. No i dzień, dwa jest cisza, nie przychodzą, chodzą do sąsiada, a potem przyłażą tu z powrotem. I tak w kółko macie. Dzień, dwa spokoju i znowu to samo. Więc chyba najlepszym rozwiązaniem będzie to spalić. Nie będzie gier. Jutro mają przyjechać, założyć drzwi i okna. Tak powiedzieli, więc zobaczymy. <laughs> Wiecie, jak to na Filipinach. No ale mam nadzieję, że dotrzymają słowa. Widziałem kilka komentarzy odnośnie podróżowania. No to było pod tym filmem, gdzie mówiłem, że zamęczyli dziewczynę na śmierć. Powiem wam, że bardzo, ale to bardzo dużo kobiet samotnie podróżuje po świecie. Tutaj na przykład po Filipinach to jest notoryczność, ale tu jest ok. Kobieta może się czuć bezpiecznie na Filipinach podróżując samotnie i raczej nic się nie powinno wydarzyć. Zawsze odradzam takich wypadów gdzieś tam w góry, w dżunglę, no bez jakiegoś przewodnika czy coś, no to odradzam, bo tam no, można tych rebeliantów spotkać i tak dalej, więc no, raczej nie powinno się nic stać, jak ich spotkacie, ale no po co kusić los, nie? A jeszcze jak samotna dziewczyna, to tym bardziej, nie? Ale powiem wam jedną rzecz, bo nawet w sumie z Damianem żeśmy rozmawiali wczoraj o tym. Trochę tam Damian, to wiadomo, on tam nie ogląda moich filmów, ma inne rzeczy na głowie. Ja jego w sumie też nie. Raz na jakiś czas mi się tam zdarzy coś zobaczyć. Jak na przykład długo nie wstawia, to, a wstawi, to oglądam, żeby zobaczyć, co on tam nawydziwiał znowu. <laughs> Pozdrawiam, Damian.
Ale powiedziałem o tej sytuacji tutaj z sąsiadami, nie? Damian dłużej jest tu na Filipinach i on w sumie powiedział mi, żebym uważał, żebym był ostrożny, żebym z nimi nie zaczynał, nie wchodził w jakieś wojenki, wojny, kłótnie i tak dalej, nie ma sensu. Ma rację, że są bardzo impulsywni. Tak jakby im wyłączył się mózg na chwilę, w jakimś amoku po prostu podejmują jakieś głupie decyzje i potrafią jeden drugiego pozbawić życia, nie wiem, maczetą czy zastrzelić, nie? Potem wiadomo, jak już jest po, to wtedy zaczyna myśleć, ale to już nie ma nad czym myśleć, już wtedy już jest za późno, nie? Ale ten taki impulsywne podejmowanie decyzji, że pod wpływem emocji, nie? I oni tacy są. To w sumie już kiedyś słyszałem, od was też wiem, ja też wiem to, bo tutaj też mieszkam 7 lat, salamat baby. Że lepiej takich rzeczy nie robić. No ale tu wyszła sytuacja, jaka wyszła. Było, teraz jest okej, więc jest okej, no. Następnym razem też muszę po prostu się zastanowić 10 razy, zanim w ogóle wejdę w jakąś konfrontację, nie? Czy to ma sens? Dosyć sporo osób straciło tu na Filipinach życie. Foreignersów, ludzi z zagranicy, ale to właśnie przez takie sytuacje jak to, co ja miałem tu, czyli zatargi z sąsiadami, brak szacunku na przykład, głównie to były gdzieś na imprezach, osoba przyjezdna z zagranicy, ja wołam foreigner, tak, upił się, zaczynał zaczepiać dziewczynę. Ostatnio było teraz w marcu taka sytuacja. Tam w klubie w Cebu zaczął podłapywać dziewczyny, czy tam jeden ze znanych raperów tu na Filipinach. Wkurzył się, że on tam startuje do dziewczyny jego kolegi, czy tam, nie wiem, ją podłapywał. No i się wywiązała awantura i zastrzelił gościa. I to jakiś US Marines, nie? W ogóle jakiś koleś w klatkach walczył i tak dalej. MMA fighter. To tak jest, słuchajcie, a bardzo wysportowany koleś, nie? I co? I taki chuderlak go odstrzelił. Właśnie jakąś tam niepotrzebną gadkę. Także do czego zmierzam? Że jak na Filipinach jesteście, no to nic wam się nie stanie, jak będziecie po prostu się grzecznie zachowywać. Szanować ludzi dookoła. I tyle. Nie? Szanować ludzi dookoła. A jak naprawdę jest jakaś taka krytyczna sytuacja, po prostu się odwrócić napięcie i odejść.
Tak jak ja w sumie tutaj miałem z nimi, no to trudno powiedzieć, co było lepsze. Okej. <laughs> No. Teraz przynajmniej wiedzą, że sobie nie dam w kaszę dmuchać, tak? Ale mogło się to skończyć też inaczej. Pozdrawiam Was z rajskiego Kurnika. Ja się przygotowuję do live'a, bo dzisiaj zrobię live'a chyba. I zdróweczkę dla Was. Cześć.